Dzień dobry, witam serdecznie na zakupach. Dzisiaj haul, przygotowałam listę zakupów. Zakupy zrobił syn z moim mężem, więc muszę odkopać, co tutaj kupili, bo oprócz tego, co na liście wpada, to też trzeba o innych rzeczach pomyśleć, których często nie biorę pod uwagę, na przykład śniadaniowych rzeczy w ogóle na listę nie wpisuję. I to jest po prostu jasne, że jakieś serki do smarowania, jakieś pieczywo, więc zaraz zobaczę, co tu jest. Przeprowadzę Was przez moje wspaniałe pomysły na ten przyszły tydzień, czyli od dzisiaj. Pappardelle z kurczakiem i już wiem, że makaronu pappardelle nie było, ale jest podobny, także też będzie spoko. To jest taki prosty przepis i zaraz będę go robić. Na śmietance, kurczaku i makaronie. Gyros z kurczakiem z sosem jogurtowym. Dużo widzę sałat, różnych fajnych kapust, więc wykorzystam coś z tego. Kurczak w sosie słodko-kwaśnym. Mam taki sos słodko-kwaśny wcześniej kupiony, jeszcze w spiżarce, więc to będzie coś prostego, albo makaron, albo ryż, chyba ryż, bo jeszcze mam. Jajka sadzone z ziemniakami. Ziemniaki ciekawe, czy są. Są, dobra. Jajka sadzone z ziemniakami, mam jeszcze koperek, sałata z jogurtem i szczypiorkiem będzie super. Naleśniki meksykańskie, calzone, bo zrobię więcej, więc na 2 dni. Suma zakupów wyszło 625 zł. Rabaty były 105 zł i to nie wszystko, bo jedną rzecz schowałam, zaraz Wam pokażę. No więc była dzisiaj promocja na lody i w promocji wyszło na to, że za opakowanie lodów zapłaciliśmy 4,50. Mój mąż z synem kupili 8 opakowań. <laughs> Ciekawa jestem, zróbmy taki test, na ile nam to starczy. Ja jestem w redukcji ciągle, ale pozwalam sobie, mierzę sobie różne rzeczy, pozwalam sobie na różne tematy. Na przykład w sobotę jem sobie chipsy zbożowe, czasem jakiegoś loda, ale to też jest w tym zapotrzebowaniu kalorycznym, więc zobaczę, jak to z opakowania będzie. Wydaje mi się, że po prostu będę patrzeć na 100 gram, ile to będzie. 246 kalorii, 200 kalorii to jest na przykład taka przekąska u mnie. Przekąska banan ze skyrem, więc jeżeli to oleję i zjem sobie loda, też będzie dobrze. <laughs> No zobaczymy, żeby nie przesadzać. Także one są w różnych smakach w promocji. Chyba solony karmel, mięta z czekoladą, czekoladowe i coś jeszcze, ale nie pamiętam, bo już zamroziłam, więc zaraz to też podmrożę. Jest tu trochę owoców, więcej warzyw, więc bardzo się cieszę, bo jest dużo szpinaku. Ja szpinak użyję w calzone. I gdzie jeszcze? <laughs> Nie. Może nie. Albo <laughs> nie. Więc jeszcze nie wiem dokładnie, co ze szpinakiem zrobię.
I z kapustą młodą, bo kapustę jemy już od jakiegoś czasu i uwielbiam, więc poprosiłam męża, żeby wziął dwie, więc zrobię. Ja robię taki prosty przepis, w ogóle robię bez boczku, bez kiełbasy, bez niczego, tylko jedną łyżkę daję masła na patelnię i właśnie kapustę i do tego koperek i to tyle. Tak, lubię tę wersję z mąką, lubię tę wersję z kiełbasą, ale <laughs> staram się nie. Ku mojej radości ostatnio jemy dużo mniej mięsa, co mnie bardzo cieszy i w ogóle w takich zakupach widać, że tego mięsa mniej jest. Podejrzewam, że to mięso mój mąż kupił na taki gulasz o zupę dla psa, żeby zrobić, tak podejrzewam. Dorsza, kurczę, dzisiaj chyba go zrobię, żeby się nie popsuł. I tu kolejne jakieś mielone i pierś z kurczaka, która już na długo nam wystarczy, bo tu będzie ze 3 dania, podejrzewam. Ten kurczak w sosie słodko-kwaśnym. Zrobię też calzone z kurczakiem i grosa. I to będzie takie opakowanie i tutaj spokojnie powinno wystarczyć. Jeszcze dzisiaj trochę wezmę do tego parpadela, ale tu wezmę go mało. Mam jeszcze w lodówce tofu. Tofu i gdzieś go powsadzam, powtykam, bo oni nie przepadają za tofu, a jego zasadniczo nie czuć i dobrze podbija białeczko, <laughs> więc można by na przykład tofu dać do calzone, nawet z kurczakiem, z fasolą czerwoną i tak dalej, będzie spoko. Jajka fajnie, mówił mąż właśnie, że była w promocji też ser, chyba 19 zł zapłacił za to. I ja robię tak, że tarkuję całość, biorę do worka strunowego, mrożę i później tylko garść sobie wyjmuję. Jest kapusta pekińska, bardzo fajnie, więc na pewno jakieś sałatki, surówki będą. To sobie mój syn wybrał. Bardzo się cieszę, widzę, że wybrał sobie różne rzeczy. I tak mój mąż od jakiegoś czasu go bierze i mój syn też ma listonik na telefonie i razem latają po sklepie, żeby po prostu uczył się różnych rzeczy, ale dzięki temu może sobie też wybierać różne tematy, więc wziął na przykład syn dla mnie tortillę, bo powiedział, że często z tego korzystam, na pewno coś zrobię. I to jest super, bo mając tortillę i kapustę pekińską można dużo fajnych rzeczy zrobić. <laughs> Jest marcheweczka, można starkować do takiej surówki z kapustą pekińską. Do tego jakieś białko już zawijacie i macie wrapa. Arbuza sobie mój syn też wybrał, więc fajnie teraz jemy, bo jest sezon fajny. Wybrał sobie też borówki. Ciągle jest na wykluczeniach owocowych ze względu na odczulenie i cały proces, ale proces idzie cudownie. Słuchajcie, nie ma leków od listopada, nie jest na wziewnych lekach na astmę. I po prostu, i to dzięki temu, jeżeli ktoś jest alergikiem i się zmaga, zobaczcie, wygooglujcie sobie test, który nazywa się Alex. To jest test, który bada alergie krzyżowe i tam możecie się zaskoczyć. On jest drogi, bo za moich czasów kosztował 1300 zł, kiedy go robiłam rok temu. Możliwe, że jest teraz taniej. Myślę, że warto, bo przy leczeniu, jakie miał chyba od drugiego roku życia. Pierwszy raz wychodzimy po prostu z tematu i możemy cofnąć astmę, raczej kontrolować ją bez leków, więc bardzo się cieszę. Więc nie jemy na przykład pestkowych, nie można mu jeść tego typu rzeczy. Ja nie jestem pewna, czy na stówę nie można, po prostu lekarka powiedziała, że na razie się powstrzymać. Pewnie będzie moment, że wróci do tego, ale on właśnie może sobie banany jeść, borówki, arbuza. Z reszty raczej nie i to mango suszone też bardzo fajnie sobie wybrał. I co tu jeszcze mamy? Orzechy u niego zupełnie odpadają, bo w tym teście właśnie Alex wyszło kilka różnych orzechów, typów orzecha, to bardziej dla mnie. Ostatnio sięgam <laughs> po to częściej, jak mam ochotę, ale ona jest tak napchana, wiecie co, orzechami, że w ogóle nie mam żadnego poczucia winy, że jem czekoladę, także to jest super. Bardzo dużo orzechów, super. I co? No, nie przepadam za tym tematem, ale dobra, nie wiem, który to chciał. Ostatnio używamy do chleba tylko serków takich do smarowania. Co tam mamy te serki? Gdzieś mi się rzuciły oko. Serki do smarowania, takie typu Almette. Ja mam na przykład ile 20 gram takiego serka mogę sobie wziąć na kanapkę, do tego sobie kroję pomidora, paprykę, więc 70 gram pieczywa i to już jest porządne śniadanie. Później mam drugą przekąskę i tam wjeżdża na przykład kawałek banana ze skyrem albo skyr z jabłkiem, z cynamonem, a później to już obiad 500 kalorii, już taki porządny. Później wracam do domu i też coś szukam z kolacji właśnie do 350 kalorii i z tych rzeczy zasadniczo można sobie dużo ukleić. Czasem sobie łączę niektóre tematy, żeby nie jeść 4 posiłków, a na przykład 3. Nie wychodzi idealnie, słuchajcie, wiadomo, ale waga spada, więc nie musi być stuprocentowo idealnie, a jest ok. O, takie sobie wybrali. Myślę, że to będzie mało. Jeszcze jeden powinien być na tydzień przynajmniej, jak nie... A nie, jest, dobra. Jeszcze drugi jest i chyba w lodówce mam jeszcze końcówkę. Wzięli jakąś fajną musztardę. O, rzodkiewka ekstra. Rzodkiewka, chlebek, masło. Boże, jakie to jest dobre. A te pomidory mam właśnie dzisiaj do przepisu, słuchajcie, parpadelle z kurczakiem. Więc znowu mam zagwozdkę, kalambury, co ugotować po tym 16, bo zostanie mi na koncie, zostało mi koło 400 coś tam złotych. I chciałabym na tym pojechać do końca miesiąca i myślę, że może mi się udać. A to dlatego, że mam jeszcze pomrożone tematy. Mam tu kupione na przykład te tortille, z których są całe obiady. Dzisiaj kupiłam wsady papierowe do airfryera, więc na tortilli nawet sobie rozbijam jajko na śniadanie. To też jest bardzo spoko.
Uwielbiam czerwoną cebulę. Jestem cebulą. <laughs> Jestem cebulą, tak. I co? A, hot dogi to sobie mąż mówił, że sobie wziął. Gdzieś jeszcze parówki będą. I imbir. Do którego to jest imbir? Chyba do parpadele z kurczakiem jest coś, co? A może tego kurczaka w sosie słodko-kwaśnym? Nie pamiętam. A może do naleśników? Wszędzie po trochu dam. Także tak, zaraz schowam do zamrażalnika. Przerobię dzisiaj to, co się da. Nie mam pomysłu jeszcze na dorsza. Nie umiem robić ryb, słuchajcie. Nie jestem dobra, kurde, w rybach. Nie wiem, jak zrobić je dobrze, żeby ich nie smażyć. Macie takie rozwiązanie, jak dobrze zrobić fileta, jednocześnie nie smażąc go? <laughs> Może jakieś sosy tutaj robią robotę, co? No, powiem Wam, jestem cienka w ryby. Nie jadłam jako dziecko, później jako studentka ucząca się gotować, nie robiłam ryb i po prostu walczę z tym już od lat. Kto mnie obserwuje, ten wie, że to już chyba trzeci rok o tym gadam i czasem próbuję robić ryby. Miałam też taki okres, że 3 miesiące non-stop kupowałam ryby, żeby się nauczyć i po prostu no porażka na całej linii, nie wyszło mi to. Także jest trochę owoców, woda z cytrynką oczywiście. Jest dużo warzyw. Warzywa teraz u nas idą masakrycznie szybko, bo ja dużo robię sałatek ze szpinakiem. Ostatnio robiłam z ciecierzycą taką ze słoika. Wzięłam ją, odcedziłam, wytarłam do airfryera w przyprawach, do szpinaku. Dałam do tego jedną grzankę, dałam trochę słonecznika. Bardzo fajna kolacja, słuchajcie. Dużo nie trzeba teraz, naprawdę nie muszą być jakieś takie gęsto, że tak powiem, odżywcze te jedzenia, no bo mamy najfajniejszy czas chyba w roku teraz, żeby fajnie jeść, więc sałata lodowa ekstra, dwie kapuchy, sałata pekińska, co tu jeszcze, papryka, czerwona cebula, pomidory, rzodkiewka, szczypiorek. A to się tak wydaje, że to jest dużo, chociaż myślę, że to jest dużo, bo ostatnio za 400 zł miałam tyle co nic na stole. A teraz przynajmniej te rabaty zrobiły robotę, więc tak, i fajnie, że mąż kupił masło klarowane, takie opakowanie. Bardzo rzadko jest w ogóle w promkach, ale starcza nam na ponad miesiąc, więc ja się nie szczypię z tym, więc po prostu kupujemy. I co? Co tu jeszcze dobrego? A, jakieś pieczywa. Ja mam swoje ulubione pieczywo albo z Putki, albo z Auchan. Jezu, jak ten chleb się nazywa? Bielański? Coś takiego. Ale taki z niebieską obramówką na folii. Jest razowy, jest bardzo dobry. No to tak, słuchajcie, chyba będę kończyć, bo to takie szybkie tematy. Jak będzie się kończył tydzień, podejrzewam, że w niedzielę zrobię film typu Zero Waste, bo będę musiała sobie zaplanować jeszcze kilka dni, żeby przeciągnąć finansowo.
I spiżarkowo, szczególnie, że mam w zapasach jedzenie, więc nie będę za dużo dokupywać. Postaram się zostawić te 4 stówki jeszcze na kolejne tygodnie. Zobaczymy, czy wystarczy. Myślę, że tak, no bo wszystko zależy od zbiorów własnych, a mam te zbiory i suche, i zamrożone. Także tak, fajny mamy sezon warzywny. Urwali, widzę dużo fajnych rabatów i przynajmniej jest konkret, że tak powiem, w ilości. 600 zł, no kiedyś wiadomo, nie? <laughs> Można było więcej, ale nie ma tragedii, bo to też wiecie, no trochę takie ekstrasy, no kto kupuje 8 opakowań lodów? No my, tak. Czy wielki ser, albo nie wiem, no kakao puchatek, mango suszone, to wszystko to są drogie produkty, więc, ale to na razie się nie patyczkuję z tym. Na razie póki jest ok, to jest ok. Jak będę miała jakieś finanse, problemy czy coś, to wtedy złapię się za głowę i brać nie będę takich tematów i tyle. Sałatka szwedzka to mój syn wybrał, powiedział, że ma ochotę na takie. No, fajne rzeczy wybierasz czasem, no. A to mój mąż zawsze bierze, mówi, że te ciastka mają maślane bardzo dobry skład i to jest prawda, bo mają, słuchajcie, mąka pszenna, tłuszcz mleczny, cukier, jaja, sól i skończyła się lista, więc one naprawdę mają dobry skład. I kończę, słuchajcie. Biorę się za przetwórstwo i zamrażanie lodów, tarkowanie i tak dalej, i tak dalej. Także całuję Was i pozdro. Widzimy się, mam nadzieję, niedługo na Zero Waste. Pa, pa.